Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre przedmioty prawie nigdy nie pojawiają się w naszych snach? Codziennie się nimi posługujemy, są w zasięgu naszej ręki, a jednak w świecie marzeń sennych zdają się niemal nie istnieć. Wejdźmy razem w krainę snów. Miejsce, w którym prawa fizyki przestają mieć znaczenie, a logika zostaje zastąpiona symbolami i emocjami. W tym świecie rzadko spotkasz telewizor, telefon komórkowy czy lustro. Dlaczego? Co sprawia, że nasz umysł je omija? Jednym z najbardziej intrygujących przypadków jest telefon komórkowy. Towarzyszy nam na co dzień, a jednak, kiedy śnimy, często staje się nieczytelny, nie działa albo wręcz znika. Psycholodzy snów sugerują, że nasz mózg nie potrafi dokładnie odwzorować dynamicznych, szybko zmieniających się ekranów i interfejsów. Telefon, który łączy nas z rzeczywistością, w świecie snów przestaje mieć sens. Podobnie dzieje się z lustrami. W mitologii i folklorze od wieków uważano je za portal do innych światów. W snach rzadko pojawiają się w pełni funkcjonalne. Jeśli spojrzysz w lustro we śnie, twój obraz może być rozmazany, zdeformowany albo zupełnie nieobecny. Nasz umysł nie jest przyzwyczajony do postrzegania samego siebie w tak subiektywnym i niestabilnym stanie, jakim jest sen. A co z telewizorem? Mimo że spędzamy przed nim godziny, we śnie rzadko działa poprawnie. Może być włączony, ale nic nie wyświetla lub emituje dziwne, niezrozumiałe obrazy. Czasami pokazuje rzeczy, które wydają się obce, jakby pochodziły nie z naszego umysłu, lecz z innego wymiaru. Może to dlatego, że telewizor jest biernym medium, a sny to czysta kreacja naszej podświadomości. Czy te przedmioty są zbyt nowe dla naszej podświadomości, by w pełni stały się częścią świata snów? A może ich rzeczywista rola w naszym życiu jest tak mocno zakorzeniona w logice i funkcjonalności, że nasz umysł nie potrafi ich oddać w abstrakcyjnej formie snu? Może pewnego dnia nauczymy się kontrolować nasze marzenia senne na tyle, by zobaczyć telefony, lustra i ekrany tak, jak widzimy je na jawie. A może to one nie chcą się nam ukazywać? Może kryją coś, czego nasza świadomość nie jest gotowa zobaczyć? A ty? Czy kiedykolwiek śniłeś o telefonie, lustrze lub telewizorze? Podziel się swoją historią, zanim się obudzisz.